Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd do KIK. Ale jeżeli jeszcze jest ktoś, kto nie subskrybuje mojego kanału, to niech zrobi to koniecznie. Będzie mi bardzo miło. Tak więc przechodzimy do przeglądu. W KIK dawno nie było tak ładnego towaru, bynajmniej w moim, i cieszę się niezmiernie, że mogę Wam pokazać, jak pięknie wiosennie zrobiło się w sklepie. I zaczniemy od podglądu tego, jak to ładnie wygląda, słuchajcie. I mamy taką rameczkę w kształcie serduszka. Możemy przypiąć sobie 3 serduszka. I zobaczcie, jaka piękna świeczuszka za 15 zł. A do tego serduszka jeszcze wrócę z ceną, bo po prostu nie zerkłam i no gapa ze mnie. Przy następnych odwiedzinach w sklepie KIK sprawdzę cenę i Wam powiem. Tu mamy taki piękny taki świecznik, tam możemy sobie włożyć właśnie wkładzik za 10 zł. I kolejny świecznik za 20 zł. Co my tu mamy? Mamy tu jeszcze kolejną rameczkę drewnianą, gdzie możemy przypiąć zdjęcia, 15 zł i to jest 10 na 15 cm. I tu w kolorze takim białym, również za 15 zł. A tu zobaczcie, co sięgam. Przepiękny kwiatuszek za 12 zł. Jest w trzech kolorach, różowym, białym i zielonym. Możemy postawić sobie na oknie, bardzo ładnie wiosennie będzie od razu w pomieszczeniu. I tu taka świeczka za 12 zł w kolorze różowym. I jest też dostępna w kolorze zielonym. A tu taka większa za 35 zł. Za chwilkę pokażę Wam podgląd do tego stołu, to zobaczycie. O, tutaj ona jest z lewej strony, ta świeczucha. I tu mamy jeszcze taką tacę za 25 zł. Jest też w trzech kolorach. Biały, zielony i róż. To są takie pastelowe kolory. Bardzo ładne. Kolejna rameczka za 18 zł drewniana. I tak to się prezentuje. I tu mamy jeszcze, słuchajcie, bieżnik za 18 zł, 40 na 140. Jak dobrze pamiętam, kolejna część stołu. Tu są te świece takie zaokrąglone u góry i też w kolorze różowym i zielonym w cenie 15 zł. A tu mamy za 18 zł takie ładne wazoniki w kolorze białym i różowym i osłonka kolejna, bardzo ładna, z takimi cyrkoniami za 45 zł i dostępne są również różyczki za 7 zł, ale ta misa to jest coś pięknego, słuchajcie, drewniana, 70 zł, no cena trochę duża, ale przepięknie ten środek wygląda. W sklepach KIK pokazały się też takie gipsowe figurki. Tu mamy słoniki za 20 zł i Budda za 7 zł.
One mają te minki jak małpki z Pepco, te złote, które były za 10 zł, jak dobrze pamiętam. I tu macie podgląd. Są jeszcze takie kamyczki w kształcie serduszka. Be happy. To jest fajne hasło dla wszystkich, którzy są smutni. 5 zł. Bardzo ładne i taki piękny żółwik, śliczne cyrkonie i przede wszystkim on bardzo ładnie się mieni. Przepiękna figurka i ona kosztuje tylko 15 zł. I za 35 zł mamy taką przepiękną rameczkę. Bardzo mi się podoba, bo jest taka oryginalna. Oczywiście nie mogło zabraknąć pięknych drewnianych lampionów, które mamy w Kiku za 40 zł. Piękne pufki, 130 zł w kolorze szarym oraz taki szary taborecik, krzesełko bardzo ładny i 120 zł kosztuje. Jest jeszcze taki lampion, 45 zł, drewniany w kolorze białym i mamy tu przeróżne rameczki, ale ta ramka jest cudowna w kształcie domku i popatrzcie, otwierają się te drzwi i tutaj będzie widoczne zdjęcie, które umieścicie w środku. No coś pięknego na prezent jak najbardziej i kosztuje tylko, słuchajcie, dyszkę, to jest coś niemożliwego. Piękna ramka, piękna. I są tu takie drewniane rameczki. Mamy za 12 zł tą rameczkę, ona ma obwodówkę czarną. Tu już jest zwykłe drewienko za 18 zł. Ale co mi wpadło w oko, to jeszcze taki napis home, bardzo ładny i kosztuje 18 zł. Ładny, naprawdę. A tu pokażę Wam, jak to wygląda z daleka. Uno momento, tego jeszcze nie pokazałam. O, 25 zł. To może nawet być jako paterka. I kochani, przepiękna figurka, 40 zł. Super. Ten słoń jest cudowny. Zerknijcie, jak to ładnie jest poukładane. Ach, dawno moje oczy nie widziały tak ładnej wystawy w Kiku. I zerknijcie, jakie fajne wózki na kółeczkach pokazały się. 180 zł. Kurczę, nie mam orientacji, czy to dużo, czy mało, ale mamy kolor kremowy i szary. Mamy jeszcze dostępny taki zegar ścienny za 60 zł. Tu wskazówki są w kolorze czarnym, ale jeszcze są dostępne w kolorze srebrnym.
Oczywiście mamy jeszcze taki gadżet jak, patrzcie, koc elektryczny z pilotem, cena 120 zł, bajer. Ciekawa jestem, czy ktoś, kto ogląda ten filmik, ma coś takiego w domu. Jak tak, to napiszcie, bo jestem ciekawa, jak to działa. Nie miałam jeszcze styczności z takim kocem na pilot. Jeszcze co tutaj Wam pokażę, to taki blender, rozdrabniacz 70 zł w kolorze czarnym i takie płótno 15 zł w kształcie serducha i taki prostokątny, on również jest za 12 zł. Wrócę jeszcze tu z przodu. Mamy komplet sztućców i one są za 60 zł w bardzo ładnym kolorze złotym. I takie lustereczko, które jest za 35 zł. Łoż matko, co to lusterko ma za funkcję, że tyle kosztuje? Aż muszę zerknąć następnym razem. Kolejną rzeczą, którą mamy w nowościach, to jest takie pudełeczko w kolorze czarnym za 25 zł i 30. I kolejna nowość to ekologiczna pościel za 90 zł w kolorze takim szarym. Szkoda, że nie ma obrazka, jak to wygląda. Jest jeszcze frytkownica parowa za 160 zł. Oczywiście są jeszcze dwa dostępne wzory pudełeczek składanych za 18 zł dla dzieci. Ale czego się nie spodziewałam, to tej półeczki ściennej. 30 zł kosztuje w sklepie KIK. Ja takie półeczki tylko widziałam w sklepie IKEA i szczerze przyznam, no szok. Kolejną nowością to jest taki ładny składany stoliczek za 40 zł i drugi rodzaj krzesełka za 70 zł. Są jeszcze takie ładne pościele dla dzieci za 60 zł i mamy je w rozmiarach 140 na 2. Przeróżne wzory. Możecie wybrać naprawdę bardzo ładną pościel. Mi osobiście wpadła w oko ta z pingwinkami tutaj, mega ładna. Poduszka ma wymiar 70 na 80. Ten świecznik Wam już pokazywałam we wcześniejszym moim filmiku ze sklepu KIK. Jeżeli ktoś jest nowy, to odsyłam, bo na moim kanale jest bardzo dużo materiałów, tak więc możecie się wrócić. A tu mamy taką półeczkę, słuchajcie, bardzo ładną, w kolorze białym za 45 zł. Mega pięknie ona wygląda. No tylko trzeba ją chyba sobie samemu złożyć. Duże wrażenie na mnie zrobiły te dekoracje właśnie. One są z kamienia, mega ciężkie, ale bardzo ładne. I ta akurat kosztuje 60 zł w kształcie serduszka. W środku ma takie kamyczki. Pięknie to wygląda. Jeszcze te ptaszki, no naprawdę.
Bardzo ładnie. Kolejną taką dekoracją ciężką to jest głowa. 90 zł kosztuje złota lwa. No coś pięknego. I jest jeszcze taki jeżyk za 45 zł i łudząco przypominające prawdziwe koty figurki. Cudowne. Ten po prostu skradł moje serducho. 60 zł. Ale gdybym miała działkę, to bym kupiła go i sobie postawiła. Na pewno by każdy myślał, że mam tam kota. <laughs> I tu mamy jeszcze takiego kotka za 20 zł i pieski 18 zł. No zobaczcie, jakie one są cudowne. No piękny jest, piękny. Kolejny piesek, też 18 zł. I jeszcze jeden. Ten też jest słodziak, 18 zł. I możecie zerknąć, jak to wygląda z daleka. No te koty naprawdę wyglądają jak prawdziwe z daleka, serio. Szok. Dawno mnie nic tak nie zaskoczyło. Tu mamy te jabłuszka klasyczne z Kika. One są chyba cały czas w ofercie. Ale co tutaj widzę? Serduszko takie ładne. To już na walentynki chyba zaczynają się pokazywać. 70 zł. Bardzo ładna dekoracja. I tu jeszcze takie są serduszka za 15 zł. I tu jeszcze będzie takie ładne, różowe, zobaczcie. Piękne. I ono jest za 12 zł. Kochani, jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka. A jeżeli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, może to zrobić teraz. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A jeżeli jeszcze ktoś jest, kto nie subskrybuje kanału, a to zrobi teraz, to będzie bardzo mi miło. Miłego wieczorku, buziaczki, pa! I zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem to będzie gospodarstwo domowe ze sklepu KIK, więc jeszcze raz się z Wami żegnam. Do zobaczenia, ściskam, pa!